Witajcie, z tej strony odkrywcaadik, który jest właśnie kolejny materiał z serii Vintage Story. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku, no cóż, mieliśmy taki zwykły, normalny materiał, taki dość spokojny materiał, bo głównie skupiliśmy się nad zbieraniem zapasów, zapasów gliny i innych takich zasobów. Oczywiście też e, mamy tutaj gliniany piec, glina, gliniany piec, który nam pomoże zrobić chociażby takie potrawy jak ciasto albo chleb. Więc w dzisiejszym materiale pokażę wam, jak się robi właśnie e, ciasto. A jakie zrobimy ciasto? No można zrobić różne rodzaje, na przykład ciasto owocowe, ciasto warzywne, ciasto mięsne. Więc są różne tutaj, no są różne możliwości, tak? Różne są możliwości. Pogoda wygląda następująco. Jest to chyba śnieg. Śnieg z deszczem? Nie, to jest zwykły śnieg. Oczywiście temperatura jest na poziomie dwa stopni na plusie. Śnieg powoli tak znika, więc coraz, coraz lepiej będzie. Coraz cieplej będzie, oczywiście. E, oczywiście tak, nic, nic was nie ominęło, wszystko jest tutaj na bieżąco, więc na razie nie było żadnego grania poza anteną, ani nic, więc tutaj wszystko jest po staremu. I w dzisiejszym materiale też bym chciał zrobić jeden kilof, mianowicie kilof z brązu korynckiego. Potem kilof z brązu cynowego, no niestety powoli, wkrótce może nawet paść. A jedna sprawa jest taka. Te szczypce bym zebrał na, do, na dole, bo tutaj mam oczywiście stanowisko do wytapiania, tak? Więc to jest najlepszy obszar, ale brakuje mi jednej rzeczy. Stojak na narzędzia. Jak się robiło stojak? Stojak... Czekajcie, może tak, patyk. Patyk, patyk, patyk. Nie, nie drabina, tylko wieszak na narzędzia. Ok, czyli same patyki i będzie gitara. Proszę bardzo. Jedna sztuka mi wystarczy na pewno. Czyli to sobie postawimy. A tutaj. Dobra. I jeszcze oczywiście zabiorę mój młot. Mój młot, który znajduje się na dole. Znaczy na górze. Na górze. Razy dwa. I na razie chyba to tyle. Na razie to tyle. Tak więc ja jeszcze tutaj tak schowam. Czyli to i to. I mało tego, jeszcze pójdziemy teraz spać. Bo i tak już jest godzina dziewiętnasta, więc chodźmy spać, to razem wstaniemy do nowego dnia. Czyli jak wstanie słońce pewnie. Tak więc dobranoc.
I... O, już chciałem powiedzieć, że głód mi coś nie spada, a jednak zaczął spadać. Oczywiście ta mechanika jest trochę taka zbugowana, bo i tak malutko, bardzo mało głodu straciłem. Więc no. O, minus pięć stopni. No cóż, jeszcze takie są niestety pogody. Raczej takie warunki atmosferyczne. Ale dobra, to mamy gotowe. No to co? Zrobimy ciasto. Ciasto zrobimy. Tylko zobaczę, z czego zrobimy to ciasto. Bo możemy zrobić oczywiście ciasto warzywne, albo ciasto mięsne. I na chwilę obecną właśnie ciekawe, czy ta ilość tego mięsa, co tutaj mam, ono wystarczy mi, czy nie? Oczywiście też mam mało ziarna, co jest trochę takie bardzo niepokojące. Ale chyba ta ilość, którą teraz tutaj wytworzę, powinna mi wystarczyć. Nie jestem pewny, ale zobaczymy. Jeszcze to zamknę. Zmielimy tak do końca oczywiście. Czyli maksymalnie ile się da. Cztery sztuki. I jeśli dobrze pamiętam, żeby powstało ciasto, no to trzeba dać jeszcze wiadro wody. I wtedy to łączymy razem i mamy wtedy ciasto, tak? A najpierw trzeba to oczywiście wziąć do ekwipunku. No, trzynaście lat wystarczy. No, w moim przypadku wystarczy to na no, prawie dwa lata. I co? Jeśli dobrze pamiętam, to idzie tak, a to idzie tak. Tak, tak. Dwa litry wody, no to można to zawsze uzupełnić. Tutaj nie ma takiego problemu, żeby to uzupełnić. I jeszcze taka jedna sprawa. Tutaj jest słaba, tutaj jest mocna. Tutaj jest boraks. Ty byłeś w słabej taniny. Czyli teraz mogę dać cię do mocnej taniny. Mocna tanina. O, teraz dziewięć sztuk tutaj byśmy też wyrobili. Czyli tutaj uzupełniamy. I chyba to tyle, bo tutaj już jest taka zwykła kategoria. Ewentualnie jeszcze tą namoczoną skórę. Albo tą skórę. Trzeba ją najpierw namoczyć. Dokładnie. Dobra. Okej, i zaraz zajmiemy się właśnie wytwarzaniem ciasta, bo to też jest taka inna mechanika, bo to co teraz mam, to mogę ewentualnie zrobić właśnie chleb. A jeszcze zabierzemy te całe mięso.
Dobra. E, jeszcze oczywiście jest potrzebne, tak, potrzebne będzie jeszcze jeden materiał w postaci właśnie drewna opałowego. Drewno opałowe chyba posiadam. No posiadam coś, ale to powinno wystarczyć. O, jakie opady śniegu. Niestety aktywność wyrw jest na bardzo wysokim poziomie, więc jest troszeczkę tak niebezpiecznie, ale chyba powinno być w miarę okej. Dobra, mamy ciasto. Trzeba dać oczywiście teraz, no cóż, mięso. Ojoj, ja mam za mało mięsa. Tak więc zrobimy taką jedną rzecz, mianowicie pójdziemy na szybkie polowanie, bardzo szybkie polowanie, żeby uzupełnić tego mięsa. Nie spodziewałem się, że troszeczkę więcej będę potrzebował, a jednak. Więc trochę tak słabo. A właśnie jak ta szczep gruszy. Dalej tak. Cóż, neutralnie. Mm, no właśnie, teraz trzeba znaleźć jakieś zwierzę. Może być to świnia. E, na pewno nie kurczak, bo tutaj mamy mięso z kurczaka, ja potrzebuję czerwone mięso, żeby to było w miarę okej, w miarę idealnie. I co? Gdzie są zwierzęta? O nie! No chyba to są jaja, ja nie chcę niedźwiedzia. Ale króliczek. Dobra, mam nóż. Ten króliczek powinien mi raczej wystarczyć. Mam chyba wszystkie dzidy dokładnie. Króliczek był tutaj. No właśnie teraz pytanie, czy ta ilość mięsa mi wystarczy? Nie jestem pewny. Ale to zobaczymy zaraz. Tutaj mamy kolejnego królika. No w porządku, no ale ten króliczek nie jest potrzebny na razie. E, dobra, to na razie idziemy tutaj na spokojnie do przodu. Zaraz ogarniemy sytuację, zobaczymy jak to wygląda. Ja dlaczego niektóre tak kłody dębu są postawione? Hmm, trochę dziwne. No troszeczkę. Dobra. E, damy teraz mięso. Mięso pójdzie tutaj. Ty, no nie mów, że jeszcze mi brakuje mięsa. Wow. Dobra, wiem gdzie jest taka większa zwierzyna. E, to jest właśnie obszar górzysty. Tam dość często się respią dziki, niedziki, e, barany. Chociaż wolałbym dzika, bo dzika łatwiej wyeliminować niż oczywiście e, barana. Poza tym baran jest bardziej niebezpieczny. Tutaj jest martwa kura przez lisa.
A, tutaj nie pada, o dziwo. Kurczę, królika polować? No, w teorii można. Króliczka. Co to jest za gleba? Gleba o wysokiej żyzności! O! Patrzcie. Ojojoj. Znacznie lepsza gleba tutaj występuje. Hmm. To wciąż nie jest najlepsza gleba, jaka jest do zdobycia w tej grze. Wiecie co, już barana. Lepiej barana zapolować, będzie szybciej. I na pewno będę miał większą pewność, że zyskam więcej i mięsa. Trochę słabo. Okej, trochę tak zbytnio chaotycznie to zrobiłem. Ale dobra, jest to, jest już upolowany. Trochę straciłem H P. Niska waga, ale powinna wystarczyć do naszego ciasta. Jeszcze przy okazji skóra. E, I dobra. Tak jeszcze ewentualnie mogłem sprawdzić, czy są tutaj jakieś zwierzęta, ale chyba nie. Pomijając oczywiście króliki. Królików to raczej jest tutaj pełno. No właśnie. Ale jeszcze tak bym tutaj zerknął na wszelki wypadek, bo wiecie, tutaj jest ta gleba wysokiej żyzności. A to nie jest taka byle jaka gleba. O, przy okazji jest tutaj dojrzałe żyto do wykorzystania. To jest nawet idealne na te zimne warunki, bo ma wytrzymałość do minus dwanaście stopni, ale niestety nie lubi zbytnio wysokich temperatur, dlatego też ma maksymalną temperaturę do dwudziestu siedmiu. Ale przy obecnych naszych warunkach, nasze warunki to są bardziej takie obszary typowo, e, no, umiarkowane. Tutaj jest miedź, to sobie oznaczę ten obszar. Więc ciekawe, że tutaj jest miedź nawet. E, to jest torf. Ale to chyba troszkę tej lepszej gleby zyskałem. Bardzo mnie to cieszy. Oczywiście, bardzo mnie to cieszy. No i dobra, weźmiemy się teraz właśnie za tą robotę, tak? E, za robotę mianowicie, e, wyrobienie tego ciasta w końcu. Żebyśmy to w końcu załatwili, tak? A jak tam jagody? O, jagody to jeszcze daleko. Ewentualnie to można zrobić... Jakieś tutaj kurczaki się wykryły. Nie wiem, czy jest tutaj jakiś kogut. Fajnie by było, gdyby to miał być jak-, jakiś kogucik. Na razie to tak trochę słabo. E, właśnie to jest żyto. To jest żyto. No to żyto damy tutaj. I jeszcze zrobimy jedną piękną rzecz, mianowicie tą glebę, czyli te sześć sztuk gleby wykorzystamy.
Ciekawe, czy łopata mi wytrzyma. Widzę, że tak. Dobra. I jeszcze jedna sprawa to będzie motyka. O, to przy okazji będę dał jeszcze tutaj to. Dobra, placek został wypełniony. Dobra, czyli te ciasto jest, te ciasto jest gotowe. Teraz będzie oczywiście potrzebne drewno opałowe, ale to zaraz. To najpierw, najpierw ja bym sobie ogarnął to, czyli mianowicie motyka i oczywiście gleba. Dobra. Zastanawia mnie jeszcze taka jedna sytuacja, a czy sprawa, jaka jest twoja wytrzymałość, na przykład dynia albo kapusta. Fajną mają wytrzymałość, ale nie jestem pewny jeszcze, jeśli mowa o tę temperaturę, bo widziałem tak minus cztery stopni, to więc troszeczkę taka niebezpieczna sytuacja, a jak na przykład len wytrzymuje? No też minus pięć stopni. No to i tak musimy jeszcze tutaj poczekać. Ewentualnie mógłbym sadzić pasternak. To też jest zawsze jakaś opcja. A ile, ile rośnie na przykład taka dynia piętnaście dni, a tutaj rośnie czternaście dni kapusta. I dynia coś innego zużywa, a kapusta coś innego. Ale nie, jeszcze nie będę to sadził, bo jeszcze nie jest to takie bezpieczne warunki. Najbardziej bezpieczniejsze warunki to będą tutaj, jak dokończę tą budowę tej szklarni. Ale niestety brakuje mi materiału, po pierwsze perydotu, czyli muszę pokopać troszeczkę tego zielonego kamienia. A druga sprawa, no to brakuje mi jeszcze trochę tego szkła. Więc tak to właśnie się prezentuje. Dobrze, tak więc wracamy teraz do kwestii robienia ciasta. Czyli ciasto oczywiście najpierw musimy uzyskać dobrą temperaturę. Dobra, czyli dałem tutaj maksymalnie. Trzeba oczywiście teraz to zapalić. Dobra, temperaturę już łapię. Druga sprawa to jest taka, mianowicie mogę schować motykę. No mogę. I zawsze bym schował tutaj już na dół. Na przykład te ciasta też. Oczywiście, żeby mi się to już nie zepsuło. Albo bym sobie też chleb. Też to jest zawsze jakaś opcja. No tutaj dawałem oczywiście zawsze mięso. Jak długo tutaj wytrzymasz? No osiem dni. Chociaż dobra, te ciasto to mogę teraz zrobić. Ziarno oczywiście.
Ziarno to tak. I jeszcze to do schowania, czyli ta cała skóra. E, tłuszczyk był tutaj. Dobra, i to powinno na razie wystarczyć. Tak mi się wydaje. A teraz zobaczmy, jaką to ma temperaturę tutaj mój piec. No, powoli to łapie. To więc jeszcze trochę poczekamy. Dobra, teraz właśnie możemy dać to ciasto. No i oczywiście trzeba pilnować to ciasto, bo tutaj są etapy pieczenia. I jak one działają? Na przykład, zobaczcie, ciasto. Ciasto, ciasto. Czekajcie, to chyba bardziej nazywa się jako placek, tak? Tak, jest tutaj na przykład taki placek z czerwonym jabłkiem, ale może być to różna etap wytwarzania, bo na przykład może być bardziej spalony. No, spalone, spalone ciasto, niedopieczone ciasto, więc tutaj są różne etapy. No i, no i oczywiście wygląd się zmienia. No teraz mamy kategorię niedopieczone, czyli jeszcze trzeba poczekać oczywiście na to, zanim to się zrobi. Teraz będziemy mieli zaraz chyba te idealne ciasto. No po prostu placek. No i dobra. Jest już to wytworzone. I jeszcze damy tutaj oczywiście te chleb, czyli chleb orkiszowy. Jeszcze to się wytworzy. No i co? Mamy to ciasto, czyli właśnie bardziej jako placek. Żeby ukroić plackę, to trzeba mieć oczywiście nóż i wtedy to kroimy sobie na takie kawałeczki, tak? I mamy bardzo takie, bardzo skuteczne jedzenie. No i jeszcze oczywiście poczekamy na to ciasto. I jeszcze, jeszcze to się wytworzy, raz, dwa i będzie to już załatwione. No bo jeszcze czekamy. No i dobra, ciasto, to znaczy chleb orkiszowy został wytworzony. Czyli to mamy załatwione. Więc tak jak widzicie, tak wygląda właśnie ta opcja wytwarzania jedzenia. Czyli mamy inny, inne źródło wytwarzania jedzenia, tak? Mamy inną metodę produkcji jedzenia. Czyli wytwarzanie chleba, wytwarzanie placków, czy tam ciast. Więc tak to się prezentuje. Ale dobra, to mamy za sobą, tak więc teraz ja bym przytulił jedną sprawę. Czyli na, na mianowicie tak, kilof.
A może bym tutaj dał? E, to będę potrzebował oczywiście miedzi. Miedź to jedna sprawa i jeszcze do tego złoto oraz jeszcze srebro. Srebro jest tutaj. Dobra, wszystko mamy. No to czas to połączyć, tak? No połączyć. Najpierw potrzebuję tygiel. Tygiel. I tak bym potrzebował sto jednostek. Czyli nie za dużo. Można powiedzieć, że tak optymalnie. Jest, jest już właśnie optymalnie, dobra. Czyli trzeba jeszcze tylko to zapalić i dać jakieś paliwo. Raczej powinno mi wystarczyć, e, tak, węgiel brunatny. Będzie idealnie. Tak, więc ja już to rozpalam. Hmm, tylko właśnie jest tutaj taki problem, że ja nie mam... E, no. Pochodnia. A nie, jest tutaj pochodnia. A nawet w sumie tutaj. Dobra, to się wytwarza. No i dobra, czekamy. Czekamy, jak to się wytworzy, to może skończymy ten materiał. Jeszcze zobaczymy. E, inna sprawa to jeszcze jest taka... Ciekawe, czy stać mnie już na nowy piec? Nie, wystarczy mi tylko na tą podstawę. Czyli jeszcze to będę musiał ulepić. No ulepić, raczej wytworzyć, tak? Ale dobra, to postawimy tutaj, ewentualnie. Druga sprawa to właśnie ta cała glina. Czyli jak to się robiło? Glina, e, cegła, jest cegła tutaj. Jak będzie tak dwanaście. Dobra. E, teraz bym potrzebował trawę. E, mam w ogóle trawę? Nie mam. A nie, mam. Ślepy jestem. E, patyki oczywiście. To pójdzie tak. Dobra, zanim to się wytworzy, to trochę czasu minie. To ja bym ogarnął raz, dwa, czyli tą całą cegłę. Powinno mi raczej wystarczyć cały materiał. Tak mi się wydaje. A ile w tym prawdy jest, to nie wiem.
Czyli mianowicie tak. Dobra. Teraz oczywiście trawa. E, patyki. Drewno opałowe i zapomniałem wziąć pochodni. Cóż, trochę słabo. Dobra. No i oczywiście tak jak mówiłem, pochodnia. Dobra, czyli to się wytwarza. Tak więc wracamy. To idzie tutaj. No i dobra, reszta do schowania tak naprawdę. Jak tutaj sytuacja? Okej, wytworzyło się to. To pójdzie tak, to pójdzie tak. To pójdzie siak. To pójdzie na wylewanie. Dobra. To pójdzie tutaj. E, coś jeszcze mogę tutaj schować? Nie, tutaj już raczej idzie na tą sytuację, czyli na ten poziom, czyli patyki. O, to zapomniałem. Glina. E, trawa. No i dobra, to jest godzina, no piętnasta. Dobra, to w takim razie ja kończę powoli ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i, i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.